Witam Cię bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteś, ponieważ chciałbym przekazać Ci kilka bardzo ciekawych informacji. Już w najbliższą sobotę, dokładnie za tydzień, jedenastego lipca, odbędzie się bardzo ciekawy event. Pierwsza rocznica rakiety Super siedem. Rakiety Super siedem Team. I z tej okazji chciałbym Cię serdecznie na ten event zaprosić, ponieważ wiem i mówię, mówię to z pełną odpowiedzialnością, że ten event może coś zmienić w Twoim życiu. Ponieważ jeżeli szukasz sposobu zmiany czegoś na lepsze, jeżeli chcesz zarabiać więcej pieniędzy, jeżeli jesteś niezadowolony z sytuacji, w której się znajdujesz, jeżeli chcesz coś zmienić, to pamiętaj, że te spotkanie może mieć na to wpływ, dlatego że tam będziemy pokazywali, jak można działać skutecznie w biznesie, jak można działać przede wszystkim w internecie. Najlepsi marketerzy internetowi pokażą i omówią, jak oni to robią od lat, jakich narzędzi używają i co takiego robią, że zarabiają pieniądze właśnie dzięki działaniom internetowym. Serdecznie Cię na to zapraszam. Pod filmem albo nad filmem, w zależności od tego, na jakim urządzeniu mobilnym czy na komputerze oglądasz to nagranie, będzie link do tego wydarzenia. Zachęcam Cię już teraz, abyś zalogował się, zarejestrował, kupił bilet w śmiesznej cenie, bo ceny są naprawdę bardzo przyzwoite, abyś miał możliwość, miała możliwość skorzystania z tego eventu i posłuchania ludzi, którzy już osiągają sukcesy, są od, na odpowiedniej drodze i pokazują, jak skutecznie do tego dojść, jak razem możemy zbudować team, który zwycięża. Ponieważ ten biznes, w którym mamy okazję i przyjemność uczestniczyć, on właśnie polega na budowaniu zespołów i na pracy w zespołach. Dlatego serdecznie się zachęcam. Ja tam będę, mam nadzieję, że spotkamy się tam razem. Jestem zadowolony z tego, że jest możliwość w ogóle współpracowania. Cieszę się bardzo i zachęcam Cię, abyśmy tam się spotkali i razem to przeżyli. Pamiętaj, jedenastego lipca, Rakieta Super siedem Team, pierwsza rocznica, drugi event. Do zobaczenia. Trzymam dla siebie kciuki i bądźmy tam koniecznie razem. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!